Czymże jest ojczyzna? To jest ziemia, na której się rodziło, na której się żyło, za którą się umierało. To jest ziemia, której barwy, dźwięki, zapachy, dotknięcia wchodzą w nasze życie, której język jest naszym językiem, której tradycje są naszymi tradycjami. To jest ziemia, na której zostały zapisane nasze wspomnienia, której duch jest częścią naszego ducha. Słowami Adama Mickiewicza witam Państwa na uroczystości związanej z obchodami Święta Narodowego 3 maja.
Nasze święto narodowe, które jest bardzo ciekawe, dlatego bo jest związane z pierwszą europejską konstytucją, drugą po napisanej w Stanach Zjednoczonych. Niestety nasza konstytucja była dosyć pechowa, bo rozbiory były, można powiedzieć, niektórzy historycy tak twierdzą, następstwem konstytucji. Król Stanisław August Poniatowski, bardzo kontrowersyjnie oceniany, usiłował wprowadzić reformy. No może usiłował zbyt gorliwie, ale przy zależności od Rosji, przy tym potężnym wrogim sąsiedzie i tak by się raczej sprawa nie udała i niepodległość by upadła. Dzisiaj po prostu pamiętamy o tym, że ta konstytucja była wspaniała, postępowa, wybiegająca w przyszłość. I to jest nasze święto.
Jako mieszkanka Helu biorę udział w uroczystościach z okazji 3 maja co roku. Ta uroczystość cieszy się dużym powodzeniem, przychodzą zarówno mieszkańcy, jak i goście przebywający w tym czasie w Helu. Miło wiedzieć, że są ludzie różnych pokoleń. Jest dużo młodych ludzi, dużo dzieciaków, dużo osób starszych. Myślę, że wszyscy doceniają wzniosłość takich pięknych uroczystości z piękną oprawą muzyczną. Zawsze są bardzo popularne w naszym miasteczku.